Hey there, questions with prepositions, because learning little grammar never killed nobody. Um, nie wiem, czy mikrofon działa. Haha, sorry for the noise. Here we are, all right. So it's gonna be super easy today. Mm, Po prostu dzisiaj będziemy ćwiczyć pytania z przyimkami. Ja Wam będę e, mówiła zdanie, e, które jest odpowiedzią na pytanie, a Waszym zadaniem będzie to pytanie z przyimkiem stworzyć. E, I tak sobie dziś właśnie będziemy e, ćwiczyć. E, Pytania z przyimkami to jest temat najnowszego odcinka Teacher Ola Podcast, bodajże sto sześćdziesiąt osiem, tak dokładnie, sto sześćdziesiąty ósmy odcinek. E, Więc jeśli chcecie sobie poćwiczyć, cześć, e, jeśli chcecie sobie poćwiczyć pytania z przyimkami trochę bardziej niż tak tutaj teraz, bo to będzie króciutko, to zapraszam do słuchania odcinka. Tam możecie też mówić na głos, te same pytania będziecie tworzyć, a potem jeszcze koniecznie trzeba pobrać kartę pracy sto sześćdziesiąt osiem. No ona jest dostępna na stronie teacherola kropka com forward slash sto sześćdziesiąt osiem, numer odcinka po prostu. I tam pobierasz sobie kartę pracy i tłumaczysz te pytania z polskiego na angielski. Hmm, jakby to zrobić dzisiaj? Bo teraz myślę, czy aby na pewno to jest dobry sposób, może ja będę mówić te pytania po polsku. Ja mówię to pytania po polsku, a wy tłumaczycie je na angielski. Dobra? Są takie pytania z przyimkami, które jakimś cudem, nie wiem czemu, ale jest tak, znaczy domyślam się, że bardzo łatwo nam je zadawać. Jest spoko, nie ma problemu z zadawaniem tych pytań, ale są takie wredne, które naprawdę ciężko sobie sformułować. Więc zacznijmy może od tych właśnie prostych. Jest takie pytanie, słuchajcie, jak zawsze na lekcji pojawia się temat pytania z tym przyimkiem, to po prostu staram się pokazać taki prosty przykład, prosty wzór, który wiem, że ta osoba na pewno potrafi sformułować i na tej bazie potem, jak do wzoru matematycznego, podstawiamy nasze słowa, które są nam potrzebne w naszym pytaniu. A więc takim pytaniem jest, czego szukasz? A więc proszę napiszcie, Dagmara, e, Kuba, napiszcie, jak napisać, e, jak zadać to pytanie, czego szukasz? No i to jest właśnie takie pytanie, które nie wiadomo dlaczego, każdy wie, że przyimek jest na końcu. Nikt z Was przecież nie stawi go na początku i nie powiecie for what? Cześć, kropka. Próbujemy przetłumaczyć zdanie z polskiego na angielski. Czego szukasz? Wiem, że potraficie. Czego szukasz? I nie zaczynaj od for. For what?
You are looking for. To będzie nie ok. Jak zatem będzie ok? Preposition musi iść what are you searching for? Tak jest. For na koniec. Zobaczcie, jakoś nam to łatwo przychodzi. Wiemy, że to ma być na końcu. Możemy też użyć e, looking for, a co tam, searching for, what are you looking for, what are you searching for? Dokładnie. Kolejnym takim pytaniem, e, what are you looking for? Tak jest, tak jest, dziękuję, piszcie, bardzo fajnie. I powtarzajcie te, what are you looking for? Tak jest, więc powtarzajcie też na głos, dobra? E, Jak powtórzycie, wyślijcie serduszko, żebym wiedziała, że możemy iść dalej. A więc, what are you looking for? Tak bardziej brytyjsko i bardziej amerykańsko. What are you looking for? To R wtedy po prostu wymawiacie. What are you looking for? Słuchajcie, akcenty, różne rodzaje wymowy to nie jest mój konik, mnie to bardzo mało interesuje, ale jeśli jesteście fanami British English, czy tam jakiegoś akcentu hollywoodzkiego, czy kalifornijskiego, to się na tym możecie skupić. Na pewno jest to fajna rzecz, fajna pasja, ale powiedzmy, że komunikacja to jest coś, co pasjonuje nas tu trochę bardziej. Więc nie skupiajmy się tak bardzo na tej wymowie. Wymowa poprawna oczywiście jest konieczna, bo inaczej możecie być w ogóle niezrozumiani, ale jeśli chodzi o akcenty, to tam możecie sobie nawet mówić polskim akcentem i nie ma w nim nic złego. Czyli na pewno nie powiecie for what are you looking for. To jest dziwne. To jest takie bardzo formalne i nie chcemy tak mówić, nikt tak nie mówi, nigdy tego nie usłyszycie. To jest pewne. A dla kogo to jest? Dla kogo to jest? I tu już wiem, że tu już się zaczyna ten schodek pierwszy. Już kusi nas powiedzieć for who, for who, albo nawet for whom, for whom. Nie robimy tego. Jak inaczej zadać to pytanie? Daj przyimek na sam koniec i powstanie pięknie to pytanie. Dla kogo to jest? Dla kogo to jest? Piszemy, piszemy. Dla kogo to jest? Możecie skorzystać ze swojego wzoru. What are you looking for? Czyli najpierw słowo pytające. What, who, why, when and so forth. Potem normalnie czasownik, osoba, No, zależy oczywiście, jakiego rodzaju mamy to pytanie, ale powiedzmy, że znowu mamy czas present continuous, więc użyjecie bardzo podobnego pytania pod who is this for? A ja myślałam o looking for znowu. Nie, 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 to nie, to czas jest inny. Dobrze, who is this for? Tak jest. Who is this for? Who's this for? Nawet możecie sobie skrócić. Who's this for? Who's this for? Dla kogo to jest? A z kim rozmawiałeś? Albo z kim rozmawiałaś? Z kim rozmawiałaś? Cześć! Tłumaczymy pytania. Bardzo trudne pytania. Pytania z przyimkami. Masakra, masakra, piekło, dramat. Koniec świata. Ale damy sobie radę i z tym. Przetłumaczyliśmy już what are you looking for? Who is this for? A teraz lecimy do kolejnego. Jak przetłumaczyć, Agnieszka, na angielski pytanie, do kogo, yy, przepraszam, z kim rozmawiałaś wczoraj? Widziałam cię. Z kim rozmawiałaś? Translate into English. Z kim rozmawiałaś? Zacznij od słówka pytającego, potem lecisz sobie e, czas past continuous i na koniec e, przyimek. Z kim rozmawiałaś? Tłumaczymy, Sandra, na angielski z polskiego. E, takie oto pytanie. Z kim wczoraj rozmawiałaś? Klaudia, skąd was tu tyle? Cześć! <laughs> Z kim wczoraj rozmawiałaś? Przetłumaczcie to na angielski. Klaudia, Sandra, proszę bardzo, tutaj jest aktywność. Trzeba być aktywnym na tych mini lekcjach. Mamy dziś mało czasu. Ciśniemy, ciśniemy. Jak przetłumaczyć na angielski? Z kim wczoraj rozmawiałaś? Zacznij od who, ale with albo to, w zależności who were you talking to? Super. I widzisz, bardzo dobrze. Klaudia, dziękuję. Jest odpowiedź. Fantastycznie. Who were you talking to? Who were you talking to? Cześć, Katarzyna. Na dzień dobry masz pytanie. Czy czymś się różni talk to od talk with? I was talking to him. I was talking with him. I talked to him yesterday. I talked with her yesterday. What's the difference? Is there any? Czy widzicie jakąś różnicę między tymi dwoma pytaniami? Ja sobie zapamiętam, żeby do tego pytania wrócić. Ale e, tymczasem pójdziemy sobie dalej. Kasia myśli. E, talk to, talk with. Is there any difference? Dobra. E, I lecimy, słuchajcie, dalej. What are you looking for? Już mamy. Who is this for? Już mamy. Who are you speaking to? A co będzie, jeśli na przykład chcecie tak króciutko zapytać? Z czym?
Z czym w ogóle, jakby czym? Na przykład ktoś chce, powiedzmy, na przykład e, pościerać coś, co się rozlało i nie wie, nie wie, czym to może zrobić. Czym mogę to pościerać? Czym? Tyle. Rozmawiać z kimś, Agnieszka, talk to czy talk with? Czyli to jest to samo w końcu? Talk to czy talk with? Które to będzie bardziej rozmawiać z kimś, albo może to jest to samo po prostu? Wymiennie? Dobra, ale w międzyczasie... How? Właśnie nie. Co zrobisz, kiedy chcesz spytać, jakby czym? Czym mam to pościerać? Czym mam to napisać? E, czym mam to zrobić? No po prostu nie mam materiałów. Czym mam to zrobić? Słuchajcie, wtedy znowu będziemy korzystać z tego e, preposition, czyli znowu potrzebujemy przyimka. Ale tym razem tak króciutko będzie tylko słówko pytające i przyimek. Słówko pytające i przyimek. Czyli w naszym tutaj przypadku, czy mam to pościerać, to będzie what with. What with. Cześć Justyna. E, what with, czyli czym mam to pościerać. Słuchajcie, w tym samym klimacie e, bardzo krótkie pytanie. Tylko słówko pytające i przyimek. So, question word and preposition. Jak zapytać dla kogo? Albo na kogo? What with? Tak, Agnieszka. What with? Can you clean this mess here? What with? Tell me, where do you have equipment, tools? What with? And now, dla kogo? Albo na kogo na przykład. Zaczekajmy, zaczekajmy jeszcze chwilę. Na kogo? Na kogo mam czekać jeszcze? Na kogo? Króciuteńko, tylko słówko pytające for who, odwrotnie właśnie. Właśnie tworzy, zapamiętujemy sobie preposition na koniec, przyimek na koniec. Klaudia i Agnieszka, poprawcie to. Preposition na koniec. Tak jak what are you looking for? What with? Czym mam to pościerać? What with? Tak samo na kogo niby mam czekać? Na kogo? Króciutko. Odwrotnie, słowo pytające who na początek, preposition na koniec. Napiszcie jeszcze raz. Who for? Tak. Who for? Yes. Well done. And one more short example. E, zaraz zobaczycie, co się wydarzy ciekawego z tymi krótkimi pytaniami, jak dołożymy rzeczownik. Ale na razie jeszcze trzymamy się tego. Who for, Agnieszka? Tak. Na kogo mam czekać? E, o czym? O czym? Takie krótkie pytanie. Znowu słowo pytające, przyimek. E, na przykład e, opowiedz mi coś więcej. O czym? Powiedz więcej. O, o czym? O czym?
What about? Tak. No i wiecie, chciałoby się pewnie może trochę powiedzieć about what, ale what about będzie poprawne. Słowo pytające pierwsze, preposition na koniec. Tak jak w what are you looking for? Who are you speaking to? Who is this for? Preposition na koniec, podstępne, bardzo słuszna obserwacja. Dlatego mówię, że to są najgorsze pytania, z jakimi się musimy borykać. Myślę, że nawet te pytania nie wprost, te indirect questions. Dla mnie bardzo fajny live. Cieszę się! Wow! Widzicie, trochę też dochodzę do, do wprawy w tych live'ach już. Nie wiem, który to jest Top Talk, chyba dwudziesty trzeci. Więc widzicie, trzeba małymi kroczkami do przodu. E, idziemy dalej. Czasami jest tak, że na przykład dochodzi nam do tego jakiś rzeczownik. Um, I wtedy troszeczkę się sprawa komplikuje. Na przykład ktoś ci mówi, że ma, zapłać za to. A jakimi pieniędzmi? Jakby, jakimi pieniędzmi? Dzięki, ło, dziewczyny. No, to wiecie, teraz mnie rozpieszczacie. Ale pytanie brzmi, jakimi pieniędzmi mam za to zapłacić? Jakimi pieniędzmi? Czyli gdyby było tylko jakby jakimi, no nie, to mm, czym? Czym mam zapłacić? To byście powiedziały e, what with, bo już o tym rozmawiałyśmy. Czy jaką szmatą mam to wycierać? What with? What money with? No i właśnie teraz musimy e, wszystko teraz rozwalić. Wszystko, czego się do tej pory tutaj nauczyłyśmy, wszystko, co sobie poćwiczyliśmy, musi teraz iść w kąt. Dlatego, że kiedy dochodzi do tego krótkiego pytania rzeczownik, to zmienia się kolejność. I niestety <laughs> preposition idzie na początek, wybaczcie. Taki już jest ten angielski. Pełno wyjątków na każdym kroku, każda zasada jest złamana. With what money? With what money? Say it out loud. With what money? Dobrze, żeby to poćwiczyć, to teraz jaką metodą? Jaką metodą mam to zrobić? With what money? I teraz jaką metodą? With what money? Yes, Claudia. With what money? With what money? A teraz jaką metodą to było zrobione, czy coś tam. Jaką metodą mam to zrobić? Nie dokończajcie. With what method? With what method? With what method? With what method? Yes.
Mózg się łamie, co wam powiem. Idziemy dalej. E, teraz zrobimy w ten sposób. How can I do it? No i oczywiście, pewnie, że tak. Można te wszystkie prepositions wyrzucić przez okno i pójść po swojemu, byle się komunikować i mówić poprawnie. Tyle. E, to znaczy poprawnie, w sensie skomunikować się, bo jeśli powiecie to z błędem, to co z tego? No, świat się nie zawali, nic się nie stanie, ale każdy błąd chcemy się uczyć, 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 żeby, wiecie, growth mindset, każdy błąd przybliżał nas do tej płynności i pewności siebie. Więc jak najbardziej możecie sobie e, uprościć życie. O to chodzi. A teraz em, zadajcie mi takie oto pytanie. Z czego to jest zrobione? Na przykład jakieś danie jest ciekawe i ciekawa jestem, z czego to jest zrobione? Już się nie martwcie tymi krótkimi pytaniami, czy tam rzeczownik, już zapominamy o tym, możemy iść dalej. Po prostu stwórz takie pytanie. Jak zapytasz? Nie musisz się martwić tymi prepositions. Możesz tak jak Agnieszka próbować to obejść jakoś i zadać pytanie po prostu tak, żeby uzyskać tą informację, o którą ci chodzi. A więc i z czego to jest zrobione? Myślę, że tak z pięć pytań sobie przerobimy, a do przećwiczenia pozostałych pięciu zaproszę Was już do odcinka sto sześćdziesiąt osiem. Tam macie wszystkie dziesięć pytań. E, trochę teorii też jest, e, ale przede wszystkim to ćwiczenie właśnie na głos. I do tego karta pracy. Przypominam, pobierz kartę pracy, tam sobie poćwiczysz. What wa- with what was it done? With na koniec, with na koniec. W zwykłym, normalnym zdaniu. Jeżeli masz takie krótkie pytanie z rzeczownikiem, jakimi pieniędzmi, jaką metodą, e, czyją metodą e, i tak dalej, to wtedy robimy to takie what money with. Which is it made? No. Brakuje przyimka na końcu. Zobaczcie sobie znowu ten wzór. Podstawmy sobie pierwszy wzór, który Wam zaczęliśmy od niego. Z cze- e, czego szukasz? What are you looking for? For na koniec, what na początek. Czyli tutaj będzie bardzo podobnie. What, nie przejmuj się, <laughs> działamy dalej. What is it made of? Albo with. To jest mała różnica, ale nie będziemy dzisiaj o tym gadać. What is it made of? What's, what's it made of? W skrócie. What is it? Czyli what's it made of? Powtórzcie chociaż na głos. What's it made of?
Trudne? To do, wybrałam to jako takie pierwsze. Będzie gorzej, ale po to tu jesteśmy. What's it made of? What is it made of? Albo with. It's made of cheese. Or it's made with cheese. Depends how much cheese is there. Trochę, mm, yes, I know. Two, a to tylko zadawanie pytań. A to tylko zadawanie pytań. E, dobra, z kim idziesz? Z kim idziesz? I jest jutro jakaś impreza, z kim idziesz? Albo nie wiem, studniówka, z kim idziesz? Jakieś wydarzenie, yy, gdzieś idę jutro, z kim idziesz? To jest plan, więc użyjcie sobie, jeśli chodzi o czas, to już podpowiem, present continuous, present continuous for future plans, fits perfectly. And now make this question. Z kim idziesz? Podobne mieliśmy już. Było z kim rozmawiasz. Who are you going with? Yes. Who are you going with? Yes. Widzicie, już się zaczyna Wam kojarzyć. With na koniec. Preposition na koniec. Zaczynam od słowa pytającego. Who are you going with? Trzecie pytanie. Przetłumaczcie to. A, to już było coś innego. Dla kogo jest ten kwiat? Agnieszka, who do you go with? Do you go with? Um, who do you go with? Z kim tam zazwyczaj chodzisz, nie? To będzie wtedy present simple. A tutaj mamy plan na przyszłość, prywatny plan na przyszłość. Już jest zaklepana ta e, randka, czy jakieś wyjście z kimś, więc z kim idziesz, z kim się wybiera. Widzicie, my też mówimy w czasie preze- present, jakby teraźniejszym. My mamy tych czasów tylko trzy, ale też nie powiesz, e, możesz, ale nie musisz powiedzieć, z kim pójdziesz jutro, tylko z kim idziesz. Tak jakby się to działo w tym momencie. I am going with John. Who are you going with? I'm going with John. Wybieram się z nim. Klaudia już szybciutko napisała pytanie. Who is this flower for? Super. Who is this for? Who is this flower for? I'm so proud. Who is this for? W skrócie, jeśli ściągniecie who is, to będziecie mieć whose. Who's this for? Super. Kangaroo. Agnieszka. Who, who is this flower for? Bo w, jeśli byś chciała spytać pytanie mm, zamknięte, tak lub nie. Czy to jest kwiatek? Czy to jest kwiatek? To zapytasz, is this a flower? Is this a flower? Czyli zmieniłyśmy kolejność this is a flower na is this a flower? Teraz tylko dodajemy pytanie szczegółowe na początek. Who is this flower for? What kind of flower is this? To już może trochę wyjechałam niepotrzebnie. Dobrze, Aga, idziemy dalej i wszyscy też idziemy dalej.
Czym to było spowodowane? Czym to było spowodowane? W odcinku twierdzę teraz, że jest łatwiej, bo daję Wam odpowiedź, więc wiecie, jaki czasownik, wiecie, jaki ten przyimek, tylko go trzeba zamienić miejscami i po prostu dać na koniec. A teraz jak Was pytam po polsku, to robimy bardziej to, co w karcie pracy, czyli musicie sobie sami rozkminić, jaki przyimek dać na koniec, jaki czasownik. I w ogóle widzę też, że często jest problem z tym przy-, przypomnieniem sobie, który to czasownik oznacza przyczynę, być przyczyną, powodować. E, czym to było spowodowane? Jeszcze strona bierna. What is this caused for? Not for, not for. I jeszcze zmieńmy czas na przeszły. Dobra, podpowiadam, e, czyli odpowiadam. It was caused by a flood. It was caused by a flood. To było spowodowane powodzią. It was caused by a flood. Czemu Karo przeczytałam kangaroo? Nie wiem, to G na końcu jakoś tak. Rozumiem, że Karolina. What was this caused? Mm? It was caused by uh, a flood. What was this caused by? What was this caused by? What was it caused by? Yes, girls, super. What was it caused by? It was caused by a flood. E, może jeszcze takie jedno. Z czego się śmiejesz? Albo z kogo? Z kogo się śmiejesz? Bardzo podobnie, ale jedno słówko inaczej, a wszędzie widzę mamy what, what, what. To teraz zmieniamy z kogo się śmiejesz. Przy okazji też sobie przećwiczycie prepositions właśnie, nie? Czyli jakie przyimki łączą się z tymi czasownikami. Cześć Tosia, sobie próbujemy przetłumaczyć jeszcze jedno pytanko na angielski. Z kogo się śmiejesz? Who are you laughing at? Perfect. No comment, Claudia. Well done. Who are you laughing at? I'm laughing at you. Who are you laughing at? I'm laughing at you. Jezu, tak dobrze wam idzie, że jeszcze raz. E, jeszcze raz, jeszcze raz. Co by tu wybrać? Dobra, najtrudniejsze jakie mam. Who are you laughing at? Wszystko się zgadza. E, a najtrudniejsze pytanie, jakie mam tu dla was, to w jak wielu miastach, czy tam w ilu miastach mieszkałaś? W ilu miastach mieszkałaś? Mieszkałam w trzech miastach. Jak to zrobicie, to macie wszyscy szóstki. W jak wielu miastach, w ilu miastach mieszkałaś? Ja w dwóch. A wy? W ilu miastach mieszkałyście? W ilu miastach mieszkałaś?
I użyjcie sobie tutaj present perfect, no bo przecież wszyscy jeszcze żyjemy w tych różnych miastach. How many cities, cities did you live in? I właśnie tutaj ten past simple niekoniecznie, Klaudia, ale trzeba przyznać, że preposition jest dobry. Zaczęłaś to pytanie tak, jak należy. How many cities i live in na końcu jest dobrze. Jedyna mała rzecz, oczywiście to jest komunikatywne i tak dalej, ale zróbmy present perfect, bo wciąż żyjemy, mieszkamy. E, Michał w czterech, świetnie, Michał, e, ale zadaj pytanie w present perfect. Wciąż żyjemy. To jest nasze życiowe doświadczenie. Życie w iluś tam miastach, tak? Na przykład byłam, byłam w Paryżu. I've been to Paris. How many cities have you lived? I jeszcze jedna mała zmiana, dlatego że e, skoro już używasz present perfect, to tam też trzeba czasownik dać w trzeciej formie. Nie zapominajmy o tym. How many cities do you live in? Nope. Present perfect, please. Present perfect, please. Agnieszka started well. How many cities have you? I tylko jedna mała zmiana w tym czasowniku jeszcze jest nam potrzebna. Czasownik macie regularny. How many cities has you? No, guys, no. Has is for the third person singular. Has dajecie dla trzeciej liczby pojedynczej, to mogłoby być how many cities has she lived in or he lived in. <laughs> Póki tego nie zrobicie, to lekcja się nie skończy. Więc czekam. How many cities? Nie has you i nie live. A więc co to będzie? <laughs> I wreszcie, Karolina, mamy to. How many cities have you lived in? How many cities have you lived? Ale jeszcze preposition na koniec. Trudne dziś, wiem. Wiem, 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 ale widzicie, temat zadawania pytań bolesny jest dla nas wielu. E, w ogóle mamy taki odcinek, ja zaraz się zorientuję, który to jest. E, jest odcinek o tym, jak w ogóle zadawać pytania w różnych czasach. Po, przez wszyściusieńkie czasy przechodzimy, łącznie z Future Perfect. Teacher Ola Podcast sto sześćdziesiąt osiem. A więc e, macie odcinek o tym, jak zadawać pytania w ogóle. Wiecie co, jak wpiszecie sobie w Google Teacher Ola Podcast Questions, e, to się to uda znaleźć bez problemu, e, ale już wam powiem.
Te pop-upy. Mhm. E, więc tak, macie ogólnie odcinek sto sześćdziesiąt cztery o tym, jak zadawać pytania. Tytuł tego odcinka to Ask Questions Fearlessly. Jak zadawać pytania po prostu z pewnością siebie, śmiało i nie zastanawiać się sto pięćdziesiąt razy, gdzie czasownik, jak, czy do, czy does, czy did, czy have you, czy has she i tak dalej. Więc te wszystkie czasy przećwiczycie sobie w odcinku sto sześćdziesiąt cztery w trakcie słuchania. Od razu powtarzacie na głos, mówicie te, tu, a sorry, tu nie powtarzacie na głos, tylko sami wymyślacie pytania, tak jak my tutaj sobie dzisiaj wytworzyłyśmy te pytania. E, tag questions, czyli te pytania, wiecie, takie dołączone na koniec zdania. Troszkę to jest inny temat, ale też, też są to jakieś tam rodzaje pytań. To jest odcinek sto pięćdziesiąt sześć i sto sześćdziesiąt. Eee, tak, Agnieszka, jest ok. How many cities have you lived in? Bardzo dobrze. E, ćwiczcie sobie takie rzeczy, e, zastanawiajcie się właśnie, jakieś może podobne pytania twórzcie, ale inne, żeby po prostu to weszło Wam w nawyk i żebyście nabrały w tym pewności. E, będą też jeszcze odcinki o pytaniach tych takich, wiecie, direct questions, indirect questions e, i pytania takie bez podmiotu. Także przerobimy wszystkie pytania, tak żebyście mogły swobodnie je zadawać, mogły, mogli. To wszystko z mojej strony. Czy macie jakiekolwiek pytanie? Czy w czymś mogę Wam pomóc? Rozumiem, że nie. Przypominam tylko, że na stronie powiedz coś kropka p l możecie się dowiedzieć co nieco o kursie mówienia po angielsku. O tym jest kurs właśnie, jak mówić swobodnie, jakie ćwiczenia wykonywać, żeby się komunikować skutecznie, niekoniecznie perfekcyjnie. Na tejże samej stronie powiedz coś kropka p l możesz zapisać się na wyzwanie i bardzo zapraszam Was, dziewczyny, przyjdźcie do tego wyzwania, przyślijcie mi swoje nagrania, jak mówicie po angielsku. Tam macie bardzo konkretne zadanie. To nie jest tak, że nagrać trzeba nie wiadomo co, tylko macie zadanie i musicie je wykonać w ciągu kilku dni, bo za chwilę przychodzi kolejne i kolejne i tych zadań jest w sumie aż pięć. Więc czekam na Wasze nagrania. Przyślijcie tu na Instagramie, może być na maila, jak sobie życzycie, ale zapiszcie się powiedz coś kropka p l. Do zobaczenia. Pa, pa! W czwartek tutaj się widzimy o tej samej porze. Pa!